Cześć, witajcie, Robert z tej strony. Dzisiaj mamy blokady wyłączników MCB od firmy Brady. Mamy tutaj dwa wykonania tych blokad. One są wykonane z nylonu wzmacnianego włóknem szklanym. Pierwsza tutaj blokada, zobaczcie, w wykonaniu pin out, czyli te piny tutaj blokujące, one nam tutaj odchodzą na zewnątrz, oraz druga blokada w wykonaniu pin in, piny skierowane do wewnątrz. Po założeniu takiej blokady na wyłącznik zwalnia nam się tutaj dźwignia i w to miejsce, w ten otwór zakładamy kłódkę bezpieczeństwa oraz tabliczkę z informacją, kto zablokował mechanizm i ewentualnie telefon do serwisanta. Zobaczmy sobie, tutaj mam na przykład, zobaczcie, MCB jednopolowy. Tutaj możemy założyć blokadę pin in w otwory tutaj zewnętrzne. Następnie kłódka. I nie potrzebujemy do tego, zobaczcie, żadnych narzędzi. Wyłącznik RCD. Tutaj założymy też blokadę pin in. Bez problemu. Jak również można założyć blokadę pin out, bo tutaj ten wyłącznik RCD, jego dźwignia jest w takim tutaj zagłębieniu, także jest tutaj jeszcze miejsce na wciśnięcie tej blokady, zobaczcie. I wyłącznik RCD zablokowany. Nie potrzebowaliśmy do tego żadnych narzędzi. Nie da się go załączyć. Dopiero serwisant po skończonej pracy zdejmie blokadę swoim tutaj własnym jedynym kluczykiem. Mam tutaj jeszcze, zobaczcie, MCB trójfazowy. I tutaj też możemy założyć blokadę. Akurat w wykonaniu tego wyłącznika będzie to blokada pin in. Kłódka bezpieczeństwa i gotowe. Jeżeli film się spodobał, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz, napisz, czy też używasz takich blokad lub innych producentów. A tymczasem trzymajcie się, do następnego, polecam, cześć!